Dzień dobry, witam. Dzisiaj mamy dla Was inspekcję autka elektrycznego, autko miejskie. To jest Citroen C zero, model dwa tysiące dwunasty, full elektryk, panie. I ten, idziemy do autka, zobaczymy tam, co tam się dzieje. To jest to autko, cztery furtki, alufelgi, yy, bardzo fajne autko miejskie, yy, yy, sto kilometrów zasięgu. O, central działa, lustereczka się otwierają, lustereczka się otwierają. Yy, no to jest takie toczydełko miejskie, miejskie toczydełko. Tu pan Janek yy, obserwuje teren. <laughs> Na razie się nie udziela. Yy, wypił se kawkę i mówi, że może se pospacerować. No ale dobra. Co my tu mamy? Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, central zamek, klimatyzację, yy, tempomat, yy, nawigacja, radyjko. Yy, radyjko, panie, no oczywiście yy, automat. Odpalamy autko. Kierownicę trzeba było skręcić. O! Silniczek już nam chodzi. Yy, tu jest, panie, stan baterii. Yy, prawie osiemdziesiąt procent. Po drugiej stronie mamy aktualny zasięg sześćdziesiąt osiem kilometrów. Yy, co dalej? Autko w lecie przejeżdża około stu do stu dwudziestu kilometrów w zależności od stylu jazdy. Yy, jak przyciskasz dużo, no to masz mniej tych kilometrów. My normalnie po mieście tym autkiem robimy dziewięćdziesiąt osiem kilometrów do, do, do rozładowania. Dobra, co tu dalej? Co tu mamy? No zapalniczka, ogrzewanie szyby. Tutaj jest też ten ogrzewacz w zimie, ale jak się go włączy, to dużo ubywa z baterii. Klimatyzacja. No i tutaj wiadomo, ogrzewanie przedniej szyby, no i, i pozycję nawiewu. Pozycję nawiewu. Lampeczka, panie, w podsufitce. Tutaj, no jak na autko miejskie, to jest wystarczająco miejsca na tylnej klapie. Zobaczymy jeszcze bagażniczek. Zobaczymy bagażniczek.
I, i tu mamy dwa kabelki. Jeden do ładowania w domu, zwykła wtyczka. dziesięć amper ładowarka, prawda. Drugi kabel jest, drugi kabel jest szybki, tak zwany CHAdeMO. Tu już ład-, możemy ładować w czterdzieści minut, załadować całą baterię. To już nie jest w Norwegii za darmo, trzeba płacić. Dawniej to było gratis, teraz za szybkie ładowanie się płaci. No ale mimo wszystko jest to dużo tańsze niż, niż ropa. Tutaj mamy gniazdo do ładowania zwykłego. Zaraz tu otworzymy. Tu jest klapka. Gdzie ta klapka jest? O. Co myśmy otworzyli? Chyba tamto. Tu jeszcze pokażę tył. Tak wygląda tył. Miejsca jest wystarczająco. Siedzenia można złożyć na płasko. Yy, robi się dosyć dużo miejsca, można coś przewieźć. Także auto jest bardzo praktyczne. O. Yy, co tu mamy? No, yy, panie, zamykanie elektryczne, szybki tył. Yy, kluczyk jest nie, nie przekręcony. Szukaliśmy właśnie z panem Jankiem ostatnio gniazda do ładowania. Nie mogliśmy znaleźć. Yy, tu jest drugie, o, druga wajcha. Dlaczego się to nie otwiera? A tu jeszcze jedna jest przy siedzeniu. Nie jestem zorientowany tak dokładnie, która jest która. Tu mamy gniazdo CHAdeMO do szybkiego ładowania. Kabelek też jest w bagażniku. Yy, ale w normalnych warunkach wystarczy go załadować w domu. Yy, powiedzmy, zrobić sobie zakupki, objechać do pracy. Yy, to jest zwykłe gniazdo do wolnego ładowania. Yy, full electric. No i powiedzmy, przyjeżdżamy do domku po południu, yy, zostawiamy auto pod zwykłym gniazdkiem, rano jesteśmy załadowani. Yy, najlepiej wybrać sobie nocną taryfę, żeby to było trochę taniej. I, no i jest, jazda jest przyjemna, przejedziemy się za chwilę kawałek. Gdzie tu jest ta maska? Gdzie tu jest ta maska? Chyba to. O, tu mamy, panie, maseczkę z przodu.
Co tu mamy? Yy, płyn do spryskiwaczy, yy, akumulatorek dwanaście woltów startowy, końcówka do nabicia klimy. Tu jest yy, yy, zbiorniczek do płynu yy, do ogrzewania wnętrza. Tam pod spodem mamy skrzynkę bezpiecznikową. No i tu jest zbiorniczek płynu hamulcowego. A B S, A B S, serwo. No i tak w zasadzie mała chłodniczka, wentylator. No i tak w zasadzie to tutaj więcej nie ma co szukać. Właściciel sobie tutaj, tu mamy kija, żeby postawić, panie, tą maseczkę. O. Właściciel tu sobie zamontował dodatkowe ogrzewanie wnętrza, bo stał pod prywatnym domem na zwykłą wtyczkę. Wiadomo, jak to w elektryku jest troszeczkę problem z ogrzewaniem w zimie, więc nagrzewał sobie autko przed wyjazdem do pracy, no i już ciepłym autkiem jechał zagrzanym do roboty. Są wersje z Webastem, taką wersję szukamy, będziemy chcieli kupić już z gotowym zamontowanym Webastem dieslowskim i to jest bardzo fajne rozwiązanie. No i co, żeby nie było za długo, żeby nie było za długo, to to jest chyba tyle. To jest chyba tyle. Autko jest pocieszne. Kółeczka są malutkie, opony tanie. Zrobimy kółeczko tym autkiem. Zrobimy kółeczko tym autkiem i, i jedziemy dalej do pracy. Nie wiem, gdzie jest pan Janek. Gdzieś mi zniknął. Gdzieś mi zniknął. O, tam jest. Janek! Dobra. I to chyba tyle. Tutaj mamy pana. Trzeba zapiąć pasy, bo jest, są czujniki.
Płyn masz?
Jaki płyn? O, jest z tyłu tu.
Miałeś płyn.
Ja zrobię tylko kółko. Siadasz albo nie? Czekaj. Bo to żeby za długo nie trwało.
No, no.
Żebyście się nie nudzili. Jedziemy do tyłu. Czekaj, bo tu kurde nic nie widzę w tym lusterku.
Jazda ekologiczna.
Dobra.
Jazda po cichu na ten.
Czekaj, gdzie tu jest? Daj dmuchanie na szybę. Ciepłe. Dobra, dmucha. No przy dmuchaniu wiadomo, że ta bateryjka troszeczkę szybciej się wyczerpuje. Janek, zapnij się, bo będzie nam piszczało bez przerwy. Ty szybą regulujesz. Autko fajnie przyspiesza, jest zwrotne. Dobry promień skrętu.
Nie trzeba benzyny ani ropy.
No, ale pan Janek nadal uważa, że jego pasek najlepszy. jeden dziewięć w T D I-ku.
No. Bez ograniczeń kilometrów.
No.
Tank do pełna i gra.
Dobra, delikatnie, żeby tu czujników nie ma, żeby panie tu nie rozbić tego jajeczka. No i przyspieszamy. A B S działa, odejście ma super. Jeszcze małe kółeczko zrobimy, zawiniemy tutaj i kończymy, kończymy nagrywanie.
Wychwalanie jajka.
W Polsce jeszcze nie widziałem takiego autka. Na rynku amerykańskim jest ono od dawna, od ponad dziesięciu lat.
No i Grzesiek chce zostać pierwszym pionierem w elektryfikacji Nowego Sącza.
I kończymy. Pozdrawiamy Nowy Sącz. Nowy Sącz, Porębę Ptaszkową i całą okolicę. Dzięki, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.
Wiadomości z